Witam. Ten film nie jest instruktażem ani materiałem szkoleniowym. Dostałem MacBooka, w którym przestały działać porty USB. Zarówno ładowanie, jak i wykrywanie urządzeń. Laptop został wysłany do serwisu, a serwis stwierdził, że laptop został zalany i wycenił sobie naprawę na 529 zł netto. To są zdjęcia rzekomego zalania. Nie jestem tylko pewien, czy tego właśnie laptopa. Postanowiłem więc poszukać alternatywy. Tu jest cena z AliExpressu. W Polsce te taśmy są około pięciokrotnie droższe. Przydaje się do tego zestaw precyzyjnych wkrętaków. Szczególnie, że Apple używa swoich ulubionych śrubek Pentalobe o różnych rozmiarach. Jak tutaj można będzie zauważyć, używałem czterech różnych bitów. Rozkręcenie laptopa nie jest znowu jakieś super trudne. Od góry mamy cztery dłuższe śrubki, pozostałe są krótsze i łatwo się gubią. Jak będzie można zobaczyć, większość miejsca w MacBooku zajmuje bateria, dzięki czemu wytrzymuje on 8 godzin pracy. Ta mała płytka na górze to jest płyta główna, która zawiera zarówno procesor M1, jak i dysk twardy SSD oraz pozostałe układy. Na szczęście złącza USB wyprowadzone są na zewnętrznej taśmie, dzięki temu w przypadku ich uszkodzenia nie trzeba wymieniać płyty głównej jak w wielu innych laptopach. Wymiana takiej płyty prawdopodobnie przewyższyłaby wartość samego laptopa. Dwie ostatnie śrubki są naprawdę małe i dosyć łatwo je pogubić. Wymagają też bardzo cienkiego bita. Oryginalna taśma jest tak specjalnie wygięta. Taśma, która przychodzi z AliExpressu, jest płaska, należy ją sobie po prostu odpowiednio dogiąć, tak żeby pasowało. A co najważniejsze, podczas montowania tej taśmy trzeba bardzo uważać na złącze na płycie głównej, żeby go nie uszkodzić. Bo wtedy już zdecydowanie będziemy potrzebować pomocy serwisu. Przy okazji laptop nie jest mój. Użytkownik zapiera się, że laptop nigdy nie został zalany. Z doświadczenia jednak wiem, że MacBooki przyciągają płyny, mają nawet specjalne indykatory na płycie głównej, które świadczą o tym, czy został zalany, czy nie. Warto sobie sprawdzić, czy wszystko działa przed skręceniem laptopa. Mam na tym laptopie konto testowe. Dane są w sumie nieważne i tak jest do wyczyszczenia. Także dla bezpieczeństwa. Podłączenie zasilacza mówi nam, że bateria zaczyna się ładować. Trzeba jeszcze sprawdzić, czy wykrywany jest na przykład pendrive.
Jak widać, się pojawił. Mam na nim instalkę Montereya. No i tyle. Całość około 15 minut pracy. Wymagany specjalny i dobry zestaw narzędzi. Zakupy na AliExpressie. Trochę cierpliwości i pewna ręka. Jeśli nie jesteś pewien, poleć to lepiej komuś doświadczonemu.